Masz czy nie masz?
No nie mam.
A wejdź dzwonek.
Jak kliknę nowe prezenty, to mi się pokazuje cyberhentai.
No to to odrzuć.
Okej.
I weź jeszcze raz. O, masz rounds, no jak nie masz.
O, teraz się... No kurwa, widziałeś, że nie było. Pojawiło się dopiero.
Dobra, dawaj. I patrz, jak spadam, to jak użyję prawego przycisku myszy, to tak jakby się odbijam trochę, nie? Oj, ale... O, rozjebałeś mnie!
Fajne.
To jest coś takiego też, że im więcej ty przegrywasz, to ty teraz dobierasz sobie, wiesz, dodatkowego buffa, a ja nie mam nic.
Tak, zrozumiałem.
O, poison, to boli. O!
O!
O! Nice.
Zajebista gra. Żyjesz jeszcze? O kurwa! Jak ty to przeżyłeś?
O, sam siebie?
Tak. Ojejku, już no, inną mam fizykę niż ty.
Aha, tak, inaczej to u ciebie działa teraz.
Strzału. Kurde.
O ty gnoju. Oho, na hita będę cię brał. Jesteś gotowy?
Dobra. Tak. Oj. <laughs> To jest rematch.
Dawaj rematch.
Ała! Co jest? To było trafione?
Ta, moje pociski nie dotykają ziemi.
Ła. A co jak wejdę pod to?
O, nie dotykają.
<laughs> Ej, nasze pociski się zderzyły siuśkami. Nie żartuję, nasz pocisk uderzył w pocisk.
Aj! Widziałem, widziałem.
O kurwa, jaka mapa.
Ała! W dupę palec. Kurwo ty!
O! <laughs> Chłopcy skakać nie potrafi.
Ale jaja. <laughs> Ja przeładowywałem tak samo.
<laughs> Reload czekałem.
Ej, no kurwo ty! To we mnie celowało.
No bo byłeś na płaskiej powierzchni.
Ej.
Nie no.
Dobra, zaproszę cię jeszcze raz.
Oho.
No spierdalaj ode mnie. Co ty masz za tarczę? Co to była za tarcza?
Taką spowalniającą.
Dziwna sytuacja w internecie.
Spowolniłem i zjebałem cię.
Ej no!
<laughs> Tak!
To ejmuje nawet we mnie? Czemu to najmuje we mnie? No masz
Mhm. O, rzeczywiście mam. Nie kłamał.
Kurwa, no we mnie, skurczynie! Co to za bonus jebany? Dobra, gówno jakieś wziąłem po prostu. Wyjebane mam, klikam cokolwiek. Ała!
A bo ty coś wziąłeś, że ty chyba tracisz HP szybko. A, bo ty masz więcej HP, ale ty tracisz to HP, bez kitu.
Ała! Ała!
Dlatego się czyta, co się bierze, ziomek.
Kurwa. Na mapa dla kurwa gnojów.
O, jeszcze więcej poisona. O Jezu, teraz będziesz mnie zabijał, wystarczy, że raz mnie trafisz. O, no, umieram.
Wow!
No, podwójny poison to jest turbo opa rzecz. O! Biegłem. Ty, to mogłoby być dobre. Kusi, a wezmę dla testu, bo pierwszy raz to widzę. Tylko weź mnie nie atakuj, daj mi naładować.
Kurwa, tak mnie to goni.
O kurwa, jak to bije.
Czemu na hita spadłem?
To nie fair, kurwa. No w dupie chyba!
No a ty jakąś armatą strzelasz, ty masz mocniejszy build.
Mocniejszy build! Ty kurwa, jak możesz tak kłamać w internecie? A! Ty stoisz na spawnie! No co to jest? Giga beka, giga beka! Ha, ho, ho, he, he, kurwa! No to kurwa jest! Ten komik. No da, w dupie, w dupie, w dupie, w dupie, w dupie, w dupie, rematch.
Ty. I będziesz tak stał, jak z...
Mówi ten, co stał poprzednią całą rundę. Pokczam dla ciebie.
No ale moja klasa ma skilla. O ty.
Aha, chcesz mi zniszczyć mój świat?
Mhm.
No, to sam go zniszczę. Papa.
O kurwa, zapomniałem, jak to działa. Papa.
Nie, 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 nie.
No oczywiście, że poison, wiadomo.
Wow, robi wrażenie.
Już? O ty kurwa.
Już. <laughs>
Może ja nie powinienem z tobą wygrywać w tego Metina, bo cię w Jokera zamienisz.
No to jest takie nieprawdopodobieństwo.
O, jakbym jeszcze podszedł ci wyjebał banie.
Dupkę, pupkę. Ała. Ej, ej, tarcza! Tarcza szmato, dobra, rematch. Matko, wali się świat.
Ale dam du, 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 du. Oho. Może fastball? O, dawaj. Prędzej czy później będzie build, który cię zniszczy. Oho.
<gasps> Nie. Nie!
Ja mam za krótkiego penisa. O kurde!
Ach, ryzykuję.
<laughs> Aha. To ja się mogę napocić. Kurczę, a masz jakiś OP build. Nice! No to już nie jest nice.
Eno! Przecież odbiłem to. Nie, akurat to nie było planowane. To było.
Rewanż.
O! No to dawaj. O!
No chyba jaja to są na komputerze, no.
Skrzynią mnie zajebał. No way.
Ale blokady.
A, ale to dobra wymiana była.
Kurde. Go teleport.
Nie, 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 to będzie fajne. To jest wesołe, tylko nie wiem, czy Poison dalej będzie działał.
Ała. Nawet nie wiem, co to robi. Wow. Mhm.
O kurwa, jak mi jebnął bombę atomową. Co ja mogę teraz zrobić?
A, przegrać. <laughs>
O, ja to wezmę.
Aj, tarcza nie działa. Muszę idealnie jak się odbije, nie, że mam tarczę pre jakby. Pre fire.
Aha, no.
O kurwa, to było dobre, bo użyłeś tarczy, ale padłeś przez to, że nie miałeś jej.
Ta.
Ała, no tak. Ściany zabijają.
Jakie ty giga obrażenia robisz, ziomek.
Oj, ej, stary, to mnie ciągnęło w ścianę, ja podskoczyłem i tak mnie zawiało.
No tak, ja ci mówię, to są małe silniczki.
Ja. No kurwa, puść mnie. <laughs> Rematch, rematch, rematch.
Rematch, no.
Rematch, rematch. Kolejny stream za rok. Atomowy, nie spodziewałem się, że będę siedział w Slayproxa 5 godzin, no.
Też się nie spodziewałem, ale było to bardzo miłe.
Supernowa.
Ale robię build poisonowy. Poison to życie. Ale wariatuncio z ciebie taki troszkę. No i widzisz, wariatuncio, jak to się kończy?
Czekaj, idę pod late game'a. Pod late game'a idę. To tarczy użyłem za wcześnie.
O kurwa. Nie.
Fajne.
O kurwa, mnie załatwiłeś.
Całkiem sexy. Pochwal mnie.
Nice, nie, to było dobre.
Tak. Ała.
Nie, no już mam dobry build.
Poison boli.
Widzę poison, nawet nie sprawdzam ostatniej karty, ok.
Ale sraczkę mam.
O, bardzo ładnie to zrobiłeś.
A dziękuję.
O Co mnie zabiło?
Ale to było zajebiste. Ty musisz się teraz skakać i ogarnąć, żeby sterować. Pojebanie masz.
Ta, kurwa. No chyba tylko to.
O kurwa, jestem niebieskim, no tak. Ale ja mam parkour jebany. Ola, otwórz! Sekunda, SLAYPROXX.
Nice, wygrałeś, GG, uczciwie, dawaj rematch.
Rematch, rematch. Aj, fajnie teraz jest. Jest tak ciekawiej.
O kurwa.
Co to znaczy?
Naprowadzane.
No to niech będzie, to ma teraz sens.
Tylko że musi mnie mieć... O, widzisz. O.
O kurwa, przecież to jest GG.
Kurde, zajebiste.
Kurwa, dawaj mi też homing, też chcę homing. Chyba nie ma.
O kurwa.
Widzę, że chcesz pod awanturkę zagrać.
Ej! To może we mnie wlecieć?
Może, może.
Teleport daje naprawdę giga. O kurwa, co jest?
Nie, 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 tu, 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 tu.
Nara. A nie, jeszcze.
Czemu ja umieram?
Nie wiem.
Ale close. Jeszcze jedna, dawaj, rematch.
Kurwa, rematch. Ja sam muszę dożować swoje pociski.
<gasps> O ty.
Ała, o ty kurwa.
Ej, nice.
<laughs> Coś się unlucky wydarzyło.
Potem.
Dobra, niech się dzieje. <clears throat> Mam full beat.
O kurwa. Pa. Jednak beka ze mnie. No i teraz to twój koniec, ziomuś.
Wszystko by się udało, gdyby nie Xen. O, w dupę.
Ja już mam takie obraz.
Rematch.
Ja muszę iść jeść, ziomek.
Useless jest jedzenie.
A ziomek, ty mówisz to wpierdalając.
No wiem.
Czemu ja mam tylko... <laughs> Jak się pierdolnęło.
O, disconnected.
Aż cię z gry wyje.